Panie marszałku, jak się pan zapatruje na pomysł Romana Giertycha, aby szóstego sierpnia Zgromadzenie Narodowe przegłosowało przerwę, na przykład jak proponuje Roman Giertych, do szóstego września? Wówczas pan by został pełniącym obowiązki prezydenta i byłby czas według Romana Giertycha na ponowne przeliczenie głosów. Dziękuję.
Tak, a potem by doszło do na przykład, jeżeli to Roman Giertych nadal decydowałby o tym, bo rozumiem, że chce decydować czasami i za Zgromadzenie Narodowe, i za wiele innych instytucji państwa, do kolejnych wyborów, które wie pan czym się skończą. Karol Nawrocki je wygra w pierwszej turze siedemdziesięcioma procentami. Dlatego, że emocji społecznej, która powie, aha, chcieliście ukraść ludziom wybory, kombinowaliście przy wyborach, nie da się powstrzymać i ona będzie dużo silniejsza niż ta, która jest dzisiaj. Proszę sobie wyobrazić, że podobną rzecz Roman Giertych czy ktokolwiek inny proponuje Elżbiecie Witek w sytuacji, w której wygrał Rafał Trzaskowski. Mówi, pani Elżbieto, proszę na miesiąc przejąć obowiązki prezydenta, proszę teraz to wszystko, bo są wątpliwości, proszę tam wszystko popodpisywać, tak jakby było, żebyśmy zrobili nowe wybory, bo może wygra ten kandydat, co my byśmy chcieli, tak? Proszę sobie to wyobrazić. Jaka by była nasza reakcja? Są pewne świętości w państwie i jedną z tych świętości jest konstytucja, jest głos ludzi. Rafał, Roman Giertych jest bardzo kreatywnym polityk, pra, prawnikiem. Wymyśla różne koncepcje. Wiem, że nie chce się też zgodzić wewnętrznie, w duchu z tym wynikiem wyborów, który jest. Natomiast jeżeli znalazłby, bo potrzeba do tego dwieście osiemdziesiąt jeden członków Zgromadzenia Narodowego, takich ludzi, którzy chcieliby poprzeć przerwę, to niech mi ich pokaże. Wtedy będziemy rozmawiali o tym jako o konkretnej polityce, a nie jako o pomysłach różnego rodzaju, którymi można wypełniać Twittera. Ja mówię przy całym moim szacunku i sympatii do Romana Giertycha, bo to jest bardzo kreatywny umysł, ale on może pisać na Twitterze, a ja odpowiadam za państwo.